Jak widzicie, za mną słońce świeci, a zatem pogoda sprzyja karawaningowi, sprzyja wypoczynkowi, czy to z kamperem, czy z przyczepą kempingową. No ale i również słoneczko jest naszym sprzymierzeńcem, ponieważ tego prądu używamy coraz więcej w kamperach i nigdy jego nie mamy za dużo. I ono właśnie pozwoli nam przy zastosowaniu odpowiednich systemów i urządzeń z tego słonka skorzystać, czyli wytworzyć energię elektryczną. Poprosiłem przed naszą kamerę pana Jana Jabłońskiego, który jest kierownikiem serwisu w firmie Elcamp.
Dzień dobry.
Tutaj jesteśmy akurat w kamperze Adrii, ponieważ Elcamp jest dystrybutorem tej marki i pan Jan przybliży nam zagadnienie uzyskiwania prądu ze słońca, czyli przybliży nam zagadnienie instalacji solarnej w kamperze.
Dzień dobry, Jabłoński. Jeszcze raz. Jest ogólnie tendencja w tej chwili wykorzystania energii ze słońca. Również w samochodach kempingowych możemy coś takiego zrobić i bardzo polecam, ponieważ no, jest to energia, oczywiście są jakieś nakłady, ale ta energia później jest zwracana jest w postaci działania urządzeń, czyli mamy tak za darmo jakby energię, albo ewentualnie, że rozkładamy ten wkład finansowy na dłuższy okres czasu. Żeby urządzenia działały, znaczy, żeby uzyskać energię ze słońca, musimy mieć odpowiednie komponenty. Oczywiście wszystkie komponenty są do kupienia w naszym sklepie. Taki układ solarny składa się z panelu solarnego, następnie z regulatora, no i z akumulatora, który jest w samochodzie. Standardowo panele solarne podpinamy do akumulatora zabudowy. To jest akumulator, z którego później korzystamy w czasie na przykład w nocy, jeżeli nie mamy już słońca, no to wtedy korzystamy z akumulatora. Akumulator nam służy do gromadzenia energii ze słońca.
Dobrze, i to do tego są podłączone i zarówno lodówka, jak i ekspres nasz, czy inne urządzenia, które mamy na pokładzie.
Tak, to znaczy tak, jeżeli zgromadzimy tą energię, no to później tą energię możemy wykorzystać. W jaki sposób wykorzystamy, to my decydujemy. Czyli możemy sobie załączyć przetwornicę i możemy sobie zrobić kawę. Możemy sobie załączyć na przykład telewizor, oglądać film.
Tak.
No albo no, praktycznie to, co po prostu...
Podładować laptopa, czy...
<laughs> Tak. Korzystać, powiedzmy, pracować, bo możemy również wtedy pracować. Te układy pozwalają na zgromadzenie tej energii ze słońca. I do tego, żeby tą energię zgromadzić, musimy mieć panele solarne. Takie typowe, jak są na przykład na domkach naszych, również na samochodach kempingowych montujemy takie same panele, z tym, że oczywiście one wielkościowo są mniejsze. Z racji, że samochód kempingowy ma mniejszą powierzchnię dachu, więc te panele są zdecydowanie mniejsze i są w różnych wymiarach, od 50 cm standardowo do powiedzmy 1,60 m. To są takie już dość duże panele. I teraz możemy te panele łączyć, żeby wykorzystać całą powierzchnię dachu, bo na dachu są okna, jest klimatyzacja. No i nie możemy rozłożyć jednego dużego panelu, żeby po prostu na przykład cały dach, bo najlepiej było cały dach zrobić z paneli solarnych. No już takie metody są na przykład w Stanach Zjednoczonych, że dachówka jest wykonana z elementów solarnych, ale no to jeszcze chyba jest przyszłość.
Ja myślę, że w przyszłości dojdzie do tego, że będziemy po prostu natryskiwać powłokę, która będzie ogniwem solarnym.
Tak, to tak idzie w tym kierunku. No i chyba to by było najlepiej, ponieważ no tutaj musimy cały dach pokryć tymi panelami, żeby wykorzystać maksymalnie powierzchnię i teraz możemy te panele w różny sposób łączyć ze sobą, ale to za chwilę powiem na ten temat. Natomiast panele łączymy z regulatorem i następnie ten regulator łączymy z akumulatorem. Oczywiście też również bardzo jest ważna kolejność, więc jeżeli ktoś chce zamontować, to lepiej zapytać się w zakładach, które montują to, żeby nie uszkodzić elementów montażowych. Bardzo ważna jest kolejność podpinania tych układów. Więc to jest taki bardzo ważny element. Natomiast elementy na dachu możemy łączyć szeregowo albo równolegle, w zależności od tego, jaki chcemy mieć układ, jaki jest regulator. Każdy panel wytwarza jakieś określone napięcie maksymalne. Są panele w granicach też montowane na samochodach kempingowych, które wytwarzają napięcie około 30 V. I możemy te panele połączyć razem na przykład trzy układ szeregowy, co nam daje 100 V i możemy to później zredukować do 12 V i ta redukcja daje nam bardzo duży amperaż prądu. Ale jest również wada tego układu. Uszkodzenie jednego panela powoduje, że cały układ przestaje pracować. W przypadku połączenia równoległego mamy niskie napięcie, czyli Ten panel zaczyna później działać, ponieważ na każdym panelu musi być napięcie powyżej minimum 13 V, żeby ten panel zaczął ładować nam akumulator o napięciu 13 V, czyli to musi być wyższe. Więc na każdym panelu to napięcie musi zwiększyć się, czyli to słońce musi być już wyżej, ale w przypadku uszkodzenia jednego panelu pozostałe dwa będą działać. Więc to są takie zalety i wady tych układów i oczywiście te układy muszą być odpowiednio dopasowane do regulatora. Ja tutaj pokazałem, chciałem zademonstrować na przykład dwa regulatory. To jest firma Votronic. Bardzo dobre regulatory. Oczywiście cena jest wyższa, ale jakościowo i wielkościowo są naprawdę bardzo dobrej jakości. No i wielkość tu jest taka, że można wszędzie zamontować. Do tego są specjalne wyświetlacze, gdzie możemy po prostu sobie sprawdzać, jakie jest napięcie, jakie jest natężenie prądu. Oczywiście i w jakim stanie jest dany układ, czy ładuje, czy na przykład czy w standby'u. Tu jest firmy Solar regulator, który jest również dobrej jakości, no ale wielkościowo zdecydowanie większy. To też trochę wpływa na to, żeby gdzieś musimy ten regulator zamontować. No nie wygląda to estetycznie, jeżeli takie duże pudełko gdzieś tam jest zamontowane. Jest tańszy zdecydowanie, ale no niestety wielkościowo jest większy. Także no różne są, powiedzmy, te układy są droższe, są powiedzmy mniejsze, tańsze są większe.
Dobrze. Wspomniał Pan o ogniwach, które montujemy na dachach naszych domów, ale i również macie w swojej ofercie elastyczne ogniwa, tak?
Tak.
I powie Pan mi, czy one się czymś różnią, jeżeli chodzi o zasadę działania, czy
Zasada działania jest taka sama, więc tutaj wytwarzanie energii jest również na tej samej, na tej samej zjawiska fizycznych w zasadzie.
na tej samej zasadzie? Tak, tak.
Natomiast bardzo ważne jest, ten układ oczywiście jest lżejszy, jest niższy, więc możemy go montować również na elementach, które mają bardzo duży promień, czyli tak jak w kamperach, na alkowie, o tak, w takich elementach, gdzie oczywiście ten promień też nie może być duży, ale tam jest dopuszczalny na przykład promień wygięcia tego panela.
Na alkowie na przykład, tak, tak, tak. Dokładnie.
Bardzo ważne przy montażu tych panelów jest montowanie na odpowiednich elementach dystansujących. Nie wolno panela kleić do dachu.
Wielokrotnie ja powiem tak, że widziałem już na różnych grupach, że ludzie mają problemy właśnie z tymi elastycznymi solarami przyklejonymi bezpośrednio do dachu. One jednak muszą mieć wentylację i po to właśnie For Solar Sun, firma, czyli producent tych elastycznych ogniw, wyprodukował taką specjalną, wydawałoby się taką normalną, ale ramkę.
Tak.
I tutaj powie Pan mi, Troszeczkę więcej na ten temat. Ona musi być, ona tak jakby dystansuje ogniwo.
Tak, tak. Tak, tu są, rzecz jest dystans, oprócz tego tu są specjalne takie kanały,
Wentylacyjne, nie? Tak właśnie.
przez które powietrze może wchodzić i wychodzić spod paneli solarnych, a to jest bardzo ważne, bo te panele nagrzewają się do praktycznie 100 stopni Celsjusza, więc jeżeli jest przyklejony panel do dachu, powoduje, że on się wypala po prostu i to niestety trzeba po prostu wymienić, natomiast odklejenie takiego panelu z dachu praktycznie jest niemożliwością.
Tak, tak.
Jedyną, powiedzmy, naprawą to jest naklejenie następnego panelu w miejsce tego starego, ale to już dobrze by było, żeby to zrobić w właściwy sposób, czyli na elementach dystansujących.
Mhm.
I to są
Pamiętajmy o tym, nie? Bo to jest często popełniany błąd. Ktoś chce przyoszczędzić, bo wydaje mu się, że to nie ma znaczenia. Jednak ta podkładka dystansowa nie tylko pełni funkcję tego, żeby odseparować go od dachu, ale również umożliwia wentylację od spodu.
te... Tak. Te ramki oczywiście są robione do odpowiednich wymiarów. Ja akurat tutaj nie mam takiego dopasowanego, natomiast szerokość jest tutaj na przykład standardowa. No i oczywiście są krótsze. To jest akurat ten druga ramka jest do solara, który jest o mocy 160 W. Także to jest troszeczkę mniejszy, tu jest 130 W, więc jest mniejszy panel. Akurat no taki wziąłem, więc przepraszam bardzo.
Dobrze. Ja rozumiem, że wy macie w swojej ofercie w sklepie czy u Wojtka tam można kupić zestawy solarne, tak?
Tak, całe zestawy solarne, czyli to jest panel solarny, kable solarne, łączniki, przelotki przez dach, bo to jest bardzo ważne również, żeby te miejsca przejścia kabli z dachu do wnętrza samochodu było odpowiednio wykonane, więc są specjalne przelotki, regulatory, no i oczywiście akumulatory, które też mamy po prostu w różnej, i mamy żelowe, AGM i LiFo P4.
Dobrze. Panie Janie, dziękujemy bardzo za zaprezentowanie, przedstawienie i podzielenie się swoimi informacjami, swoją wiedzą na temat układów solarnych w kamperze. Mam nadzieję, że dzięki temu popełnicie mniej błędów i wasze zakupy będą trafione i będziecie się cieszyć z wytworzonego przez siebie, przez dach swojego kampera prądu.
Dziękuję.